Witam Państwa. W dniu Święta Narodowego, jedenastego listopada, grupa rekonstrukcyjna w wojskowych strojach z różnych epok maszerowała Nowym Światem, oklaskiwana przez warszawiaków i przyjezdnych, podziwiana przez dzieci. Świeciło słońce, na sztandarach fruwały orły, biel z czerwienią radowały serca i było pięknie, aż do rogu ulicy Świętokrzyskiej, gdzie z narożnego lokalu wypadła inna grupa rekonstrukcyjna, niemieccy faszyści, dla zmylenia przeciwnika, bez mundurów i sztandarów, udający antifę, za to z pałami. Atakowali, tłukli, kopali kogo popadnie, opluwali polskie mundury. Spotkały się więc dwie rekonstrukcje, narodowa i antynarodowa. Nasze wojsko niestety kompletnie nieprzygotowane na atak, widocznie nie zrobiono jakiegoś zwiadu, rozpoznania, poniosło porażkę. Musiało salwować się ucieczką z wyznaczonej trasy. Po tej wstępnej rozgrzewce w bunkrze na rogu Świętokrzyskiej Nowego Światu, w tej kawiarni, która przed laty była siedzibą uroczego kabaretu Dudek, chronieni teraz przez polską policję, Niemcy zrobili sobie tam przegląd pałek, gazów, petard, kastetów przed następnym starciem i z miejscowymi warszawskimi towarzyszami Parteigenossen udali się na blokadę ulicy Marszałkowskiej, którędy miał iść Marsz Niepodległości. Zgodę na ten marsz dużo wcześniej wyraziła prezydentka Warszawy, ale następnym aktem urzędowym wydała zgodę również na blokadę tego marszu, na który się zgodziła. E, także e, można zastanawiać się, czy cierpi na, czy cierpi na schizofrenię, czy też celowo chciała sprowokować zadymę. Antynarodowcy bowiem nie lubią polskiego patriotyzmu, yy, o czym codziennie przed yy, datą jedenastego listopada pisali w wiadomej gazecie, że trzeba ten marsz zwalczać. Nie lubią patriotyzmu polskiego i naszych marszów, bohaterów, świąt, wiary, rocznic, pomników i tak dalej. Starają się to wszystko zohydzić, skompromitować, pogrążyć w awanturach, bo jak twierdzą, Polska to jest nienormalność, a nienormalnym narodom niepodległość się nie należy. Gromadzący się na Placu Konstytucji uczestnicy Marszu Niepodległości, ujrzawszy blokadę faszystów gdzieś tam w perspektywie marszałkowskiej i kordony policji, podążyli w odwrotnym kierunku, by okrężną trasą dojść do pomników Piłsudskiego i Dmowskiego, twórców polskiej niepodległości, i w miłym gronie spokojnych ludzi świętować piękną rocznicę. Było tych ludzi kilkadziesiąt tysięcy, ale nie zostali dostrzeżeni przez żadną telewizję. To był medialny P R L w czystej postaci, czyli rekonstrukcja bolszewickiej propagandy.
Telewizory godzinami pokazały, pokazywały inscenizowaną rozróbę policjantów po cywilnemu z policjantami mundurowymi. Pierwsi udawali kiboli, zwanych w mediach prawicową bojówką, drudzy przypominali zomo. No i była to wyraźna rekonstrukcja, yy, rekonstrukcja stanu wojennego, żeby właśnie przerażenie spowodować wśród widowni telewizyjnej, co tam się wyprawia, jakie to burdy, jakie to straszne zniszczenia. A tymczasem Marsz Niepodległości szedł sobie spokojnie, zupełnie innymi ulicami przez blisko dwie godziny, bo to było mnóstwo ludzi. Proszę Państwa, pod wieczór w sztabie akcji zapadła decyzja, by obraz dnia jednak trochę zdynamizować, bo na ekranach za mało się jednak pokazało złych emocji. Tak więc podpalono kilka samochodów, bo po zmierzchu płomienie dobrze się filmują, znamy to z amerykańskich filmów, duży efekt. No i wtedy wieczorem, wieczorem późnym już dziarski premier wkroczył do telewizorów, zarządzając natychmiastowe wydanie surowych przepisów. Już od jutra zbierze się jakaś tam komisja, spotkanie i trzeba to ograniczyć, bo wolność jednak nie może, prawda, demolować nam miasta. No jednym słowem, wolność bardzo przeszkadza w obchodzeniu yy, niepodległości. Prezydent wyraził żal i ból, a raczej ból przez U otwarte i żal przez R Z. Rekonstrukcja antynarodowej prowokacji powiodła się umiarkowanie, pozostał pewien niedosyt i to chyba z obu stron. A więc do następnego razu.